Rekolekcje zawierzenia rodziny w niewolę miłości Jezusowi przez ręce Maryi. Dzień szósty.
W kolejnym dniu naszych rekolekcji chcemy mówić o przyjaźni małżeńskiej. W życiu nie wystarczy spotkać kogokolwiek, ale trzeba spotkać kogoś bliskiego. Myślę, że tą prawdę doskonale rozumieją małżonkowie, którzy przeżywają swoje powołanie. Pan Bóg daje nam drugiego człowieka po to, byśmy starali się go zrozumieć, ale również daje nam tego człowieka po to, by dzięki niemu zrozumieć samego siebie. Byśmy zrozumieli swoje emocje, swoją miłość, swoją delikatność. Pragnie, abyśmy w swoim życiu również zrozumieli nasze braki. Należy dbać o to, aby zachęcać siebie do wzajemnego rozwoju. Byśmy praktykowali w swoim życiu małżeńskim miłość do siebie i przyjaźń. Byśmy byli takimi ludźmi, którzy chcą tą przyjaźń rozwijać. Przyjaciel to ktoś, kto dodaje odwagi, ktoś, kto podnosi na duchu, ktoś, kto pociesza w trudnościach. Jakim ja jestem przyjacielem dla mojego współmałżonka? Czy potrafię podnosić na duchu? Czy potrafię dodawać odwagi? Czy jestem kimś, kto pociesza w różnego rodzaju trudnościach? Kiedyś jeden z narzeczonych powiedział o swojej narzeczonej, że jest wspaniałą kobietą, tylko ma jedną wadę. Bardzo dużo mówi. Kiedy pośmialiśmy się z tego zdania, porozmawialiśmy chwilę o tym i zrozumieliśmy, że ona po prostu mu ufa. Chce mówić, bo ufa. Człowiek chce mówić do tych ludzi, którym ufa. Jest to droga przyjaźni, która jest drogą bardzo wymagającą, gdzie próbujemy ze sobą rozmawiać, gdzie próbujemy siebie wspierać. Kiko Arguello otrzymał od Najświętszej Dziewicy słowo. Trzeba tworzyć wspólnoty chrześcijańskie tak jak święta rodzina z Nazaretu, które żyłyby w pokorze, prostocie i uwielbieniu, gdzie drugi jest Chrystusem. Przyjaźń to droga wymagania od siebie, prostoty, pokory. Przyjaźń to również opieranie się na prawdzie, bo nic tak nie rani przyjaźni jak fałsz.
Chcemy zachęcać Was, drodzy małżonkowie i rodzice, byście pracowali nad swoimi słabościami, byście odzyskiwali do siebie wzajemne zaufanie, byście chcieli ze sobą rozmawiać, byście byli dla siebie przyjaciółmi.
Świadomość daru i obdarowania jest wyraźnie wpisane w biblijny obraz stworzenia. Kobieta stała się dla mężczyzny przede wszystkim źródłem podziwu. Bóg mi ciebie dał. Pan Bóg istotnie obdarowuje nas ludźmi, braćmi i siostrami w człowieczeństwie, poczynając od naszych rodziców. A potem, w miarę jak dorastamy, stawia na drodze naszego życia coraz to nowych ludzi. I każdy z nich w jakiś sposób jest dla nas darem. O każdym i o każdej można powiedzieć: Bóg mi ciebie dał. A ta świadomość staje się źródłem wewnętrznego bogactwa dla każdego z nas.
Maryjo Królowo Rodzin i Pani Parczewska, zachowaj w nas Boże życie otrzymane na Chrzcie Świętym. Spraw, abyśmy zawsze mieli szacunek do ludzkiego życia i bronili go od poczęcia do naturalnej śmierci. Królowo Rodzin, czuwaj nad wszystkimi rodzinami, ześlij łaski, o które prosimy, chroń nas od złej przygody teraz i w ostatniej godzinie naszej. Amen.